Kiwi, dzisiaj w kadrze na mecz?
Jestem gotowy. Na ostatnie trzydzieści minut.
Proszę bardzo, trzymamy za słowo.
Norbert też, ale na dziesięć. Ale że co? Na dziesięć minut na mecz.
Tak. Oczywiście.
Siema. Siema.
This is the final call for passengers traveling International Airlines, flight number one.
Ah, it's there and there. Tu w prawo. Siema. Blisko. Siema. Dzień dobry.
Dobra, a później tam powiedz, kiedy byłeś zdjęcie w tej.
Gdzie mamy?
Na razie wszyscy.
Nie, nie kręć się.
No nie to, nie, nie ciebie gate.
Tam. Tam jest Tak, tam jest i w prawo.
Tam jest gate?
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie mogę się odnaleźć, nie?
Widzisz, bo mnie brakuje w sklepie stacjonarnym.
Jak będziemy latać często, to czemu nie? O, zobacz.
W następnym roku.
Proszę, dawaj, na dobry początek.
O, tak.
Jako pierwszy kibic, brawo.
Kartą można było spłacić?
To chyba jakiś gift powinien być darmowy, co?
No właśnie, jest taka zniżka?
Jest, jest.
Ładne? No, może być.
Dobra, idę się położyć. Trzymajcie się.
Wiesz co? Nie no, powodzenia.
Dziękujemy bardzo. Naprawdę dziękujemy.
Lotnisko jest z wami.
Bardzo się nam przyda, nie?
Evo šta kupuješ?
Ajde, to malo za dobro, da im dobro
Bravo, bravo, bravo. Odličan potez.
Evo vidiš.
Na iPhone'a.
Ale coś się stało. Ja sam vidio da si kupio moj dres.
Good, yeah? Hello.
Hello.
Nikolic.
Niegoli.
Bardzo.
A ty? Jak po polsku?
Nie po polsku.
Jak to nie?
Nie, nie.
A miało być lepiej.
Por que não?
Uh, because now, my friend, this is very difficult.
No, it's not difficult.
Portuguese for you. Why not Portuguese?
I can speak Portuguese, yeah, I speak Portuguese, yeah, always.
Speak, my friend, Speak with me.
Ah, un, un tigre, dos tigres, tres tigres.
<laughs> I know uh, how this word is stół is powołami wanymi nogami.
Eh, it's not good? Eee, stół. Eee, twój znak rozpoznawczy. <laughs> Brawo, bardzo ładnie. Bardzo ładnie.
Bardzo dobrze.
Bardzo dobrze.
Вот, jedno mamo.
No to jedno potrzebujesz.
Da.
Ale czemu tak? O, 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 tak?
A jak tak?
Nie, nie.
A, ty miesz
A, ty сказал, что tak.
Все, я rozumiem.
Na pamiątkę?
Da, na, Na pamiątkę jest.
Na pamiątkę. Dzień dobry.
Co
Siema. A co, nie mogę?
Nie możesz.
Dawno, dawno cię nie nagrywałem, to w końcu mogę.
Dawno mnie nie było.
Dawno cię właśnie, dawno z tobą nigdzie nie leciałem, więc w końcu taki asystent teraz.
Do Krakowa leciliśmy.
Ale ja nie leciałem.
Nie?
Nie byłem w kadrze akurat.
Gdzie jesteście na kawce?
Zobacz, jaki model, patrz, jak on pozuje.
No, idealnie.
Zobacz, ten, on wie, jak się odnaleźć. W realu by się od razu odnalazł.
W lewo, to jak w lewo, jak chodzisz?
Thank you.
My friend.
The best guy?
Yes, of course.
In Legia?
Player, player, player.
Happy every day. So work a lot.
Happy every day, yeah.
Smile every day. So yeah.
Nie,
Widzisz, jakie masz opinie?
No, witam, no ja wiem, ale to nie wiem, czy zasługuje.
Imagina quem senta do lado dele no avião. Curtinho, né, pai?
Curtinho, pai?
Curtinho, curtinho.
Curtinho?
Sabe o que é curtinho?
Curtinho? Not good?
Curtinho, curtinho.
Curtinho. I think it was good.
It's good.
Panowie, siadamy od pierwszego do dziesiątego rzędu, nie dalej.
Je, ale zobaczcie, kto jest na od razu. Kto jest? Kto jest na samym początku klipu?
Ja.
No kto? Nie! Igor!
Kostek.
Leczuk.
Kostek tam był. A Kostek jedzie?
Nie, no cały czas Igor jest, nie?
Pokaż, kupuję. Możesz?
Nie.
Czekaj, jak ja będę to.
O, jest, jest, czekaj, czekaj. Jak miał być on, mieliśmy pokazać. O, jest. <laughs> Jaka dziura.
Dziewczyny ładne były.
Jest! Twarz Legii Warszawa, Igor Lewczuk.
Oszukuję, mówię, że miejsce nie ma, jest miejsce, nie mówiłem właśnie.
Sze, szef wszystkich szefów. Ćwiczysz, ćwiczysz polskie, ćwiczysz polskie te, polskie teksty kolęd.
Wiem, jakieś disco polo.
Jakie disco polo?
Ma... To jest za dziewczyna.
Polskie, polskie disco polo mówisz w twoim stylu? To jak w reprezentacji Polski, tam też jest disco polo w szatni.
Tak, Żyrko mnie nauczyłeś? Słyszałem jego awansowali, ale Żyrko mnie nauczyłeś.
Grosicki. Żyrko taki fan disco polo? A jaki?
Też też. Jest bardzo dużo. Że ty też słuchasz disco polo, mnie nauczyłeś.
Owinął się
Śpi kochanie, śpi.
Jest ja to w Radzie miejsce, dobra?
A, ja, a komu? Sebe czy mnie? A ciebie.
Ciebie, a mnie.
Co? Andrzej?
Może w morze polecimy, myślisz?
Myślę, że zawsze.
Mama mgła jest.
But better me and you photo one against one, you know?
Niko uwierzy, że w Pułtusku mgła zadusiła na moście konia, wiesz?
Niko, bardzo. Prawda? To prawda?
Ma budale,
Dobry.
Dobry.
Co, po dwóch się dzisiaj? Jak to?
Tak, do, do trzeciego rzędu jest V I P.
Szanowni Państwo, mówi kapitan, nazywam się Zbigniew Osipowicz w imieniu całej naszej załogi czarterowej firmy Terror. Pragnę serdecznie Państwa powitać na pokładzie samolotu B siedem trzy siedem wersji czterysta w rejsie do Neapolu. Szanowni Państwo.
Jest, jest piłkarzem, który jak na nasze realia jest naprawdę drogi, więc nie jest to opcja, z której pewnie bez problemu będzie można
Proszę Państwa, witamy na lotnisku w Neapolu. W imieniu linii Cellera i całej załogi dziękuję za wspólny rejs. Prosimy o pozostanie na swoich miejscach do czasu całkowitego zatrzymania samolotu i wyłączenia sygnalizacji zapiąć pasy.
Dziękujemy, do zobaczenia.
Co nie?
Oj, to już.
Arcadio Morales.
Okej, okej. Tu nie.